dwudziestu pięciu sprawdzonych metod na oszczędzanie pieniędzy w U K. Jest to nagranie z bloga moneygrabbing. Wiele osób ma problemy z oszczędzaniem. Nie wiem czemu. Może wzięło się to z domu. Ogólnie jestem osobą, która nie lubi marnotrawstwa. Nie oznacza, że patrzę na każdy funt, ale oceniam, czy coś jest warte swojej ceny. Co to oznacza w praktyce? Nie kupię nowego samochodu z salonu, gdyż na drugi dzień będzie warty o około dwadzieścia procent mniej. Ale za to przepłacę sporo za markał i mikrofon, aby moje nagrania miały wysoką jakość. Więc oszczędzanie pieniędzy może być pewnym procesem. Tak jak w wielu firmach wprowadza się metody optymalizacji procesów, jak i produkcji. Tak ja wprowadzam w moim świecie finansów osobistych. Dlatego przygotowałem krótką listę dwudziestu pięciu metod na oszczędzanie pieniędzy. Korzystaj z kuponów zniżkowych, stron cashback. Rób śniadanie w domu i zrezygnuj z kupowania w pracy, jednakże jedzenie w kantynie czasami ma swoje plusy. Zmniejsz ogrzewanie w domu o jednego albo dwie stopnie. Korzystaj z kart lojalnościowych na przykład do tankowania na stacjach czy kart kredytowych. Gotuj więcej w domu, a mniej jadaj w knajpach. Przestań jeść na mieście. Kupuj ubezpieczenia z porównywarek cen. Jak gotujesz wodę, aby zrobić sobie kawę, to nie zalewaj czajnika do pełna. Zmień dostawcę energii na tańszego. Przestań kupować kawę w automacie kawiarnia, a zacznij przygotowywać sobie w domu. Zacznij prowadzić budżet domowy. Rób zakupy w tańszym supermarkecie, porównaj ceny dzięki w w w kropka trali kropka co kropka u k. Rób zakupy z listą. Zrezygnuj z zakupów impulsowych i zacznij planować. Jak masz problem z wydawaniem, to używaj gotówki zamiast karty. Zacznij kupować używane rzeczy. Zawsze porównaj ceny hoteli, wycieczek czy wakacji. Czy na pewno potrzebujesz płatną telewizję? Nigdy nie idź na zakupy głodny. Zrezygnuj z karty kredytowej, jeśli nie potrafisz nią zarządzać. Skończy ci się kontrakt, abonament, telefon, internet i tak dalej, to zacznij pertraktować tańszą cenę, przetestowane w praktyce. Zacznij korzystać za granicą z kart typu Revolut i oszczędzaj na przewalutowaniu. Korzystaj z porównywarek cen na produkty jak T V, P C, A G D i T P. Zacznij korzystać z serwisów oferujących zakupy grupowe jak Groupon.
Zanim zapłacisz za jakiś serwis, to sprawdź konkurencję. Ta skromna lista jest wystarczająca na tyle, abyś zaczął generować oszczędności w portfelu. Pamiętaj, im więcej, tym lepiej. Ale nie przesadzaj. W końcu człowiek ma tylko jedno życie i są pewne granice. Po pierwsze, nie da się oszczędzać coraz więcej i są pewne granice. Czasami człowiek po prostu nie chce tracić czasu na wiele różnych czynności z różnych powodów. Również wszystko zależy od tego, ile jesteś w stanie zarobić w swojej pracy. Być może czas poświęcony na oszczędzanie to tak naprawdę stracony czas. Wyjątki od reguły. Dobrym przykładem może być kawa z automatu w pracy, czy nawet jedzenie na stołówce. Takie sytuacje mogą sprzyjać nawiązywaniu nowych znajomości, które w przyszłości mogą dać wymierne korzyści. Dlatego warto skupić się na zwiększeniu dochodów. Zacząłbym od znalezienia lepszej pracy oraz od dodatkowej pracy, tak jak opisałem to w artykule trzydzieści sposobów na zarabianie pieniędzy.